Witam w mojej kolekcji kostek Rubika. Mm, mam tutaj kostkę Rubiks w wersji dwa tysiące trzynaście. Po nasmarowaniu chodzi całkiem nieźle. No i jeszcze ją wyregulowałem. Tak ma śruby regulacyjne. Tylko że takie ukryte. Trochę, no właśnie. Tutaj dalej kostka Y J Rubik's Twist. Zaraz wam pokażę taką do niej o instrukcję. To się nazywa Dinosaur Egg i tutaj mamy wszystko, co możemy z tego zrobić. Nie wiem, nie widziałem nigdzie takiej jeszcze kostki. Znalazłem ją niedawno w sklepie. Yy, dalej mamy trójkę Simba zmodowaną modem Florian. Oto ma pierwsza kostka. No i mod dał tylko tyle, że zaczęła fajnie popować. No i tak przeważnie na dwa ułożenia mi popuje, także no nie za fajnie, ale spoko. Tak. Kostka od kolegi Magic Cube, kupiona za pięć złotych. Po nasmarowaniu chodzi całkiem nieźle. No. Zakrętów praktycznie nie ścina. No może taki, no nie, taki, taki, no jak się wysili, to tam taki zetnie. No, ale chodzi całkiem płynnie. Czasami się zacina. No i są też loki często. Ostatnią kostką jest kostka Rubiks dwa tysiące czternaście. No nie widać loga, ale dobra. Jest to najlepsza kostka w mojej kolekcji. Ścina, jak widać, z pięćdziesięciu stopni. No to jest chyba pięćdziesiąt.
Ścina. Nie wiem właśnie czemu, ale mój egzemplarz tak dobrze ścina. Mm, dobra. Teraz przejdźmy do trochę innych rzeczy, czyli takich jak akcesoria. Mam tutaj smar silikonowy. Taki. Mm. Smar silikonowy. Ile jest tego mililitrów? Ech, nawet chyba nie piszę. Nawet nie sprawdzałem nigdy. No ale jest smar silikonowy. Pudełko od dwójki Rubiksa. Fajne pudełko. I no, tutaj mamy jakiś kod. Znaczy w sumie tutaj nie jest kod, tylko no takie coś tam. Nie wiem co, takie. I ładne pudełko do Rubiksa trzy na trzy. To kupiłem za sto dwadzieścia koron norweskich, czyli w przeliczeniu na polskie gdzieś yy, sześćdziesiąt złotych. A dwójkę kupiłem za osiemdziesiąt, czyli jakieś czterdzieści złotych. Mam jeszcze tutaj yy, cube baga. W środku sobie trzymam takie, nie wiem, takie to są takie trójkąty, nie wiem co to jest. Zrobiłem sobie kiedyś. Tangram, o, tak to się nazywało. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie. I subskrybujcie kanał, bo jestem nowy. Nara.